TikToks. O kurwa, w jaja se wyjebał. Zawsze jak się uderzy człowiek w jaja, to tak kurwa brzuch boli, nie?
Pozdro Zwronek.
Pozdro, Wronek. Ja pierdolę, taki jest ból na tutaj kurwa w brzuchu, że to jest chuj.
O cholera.
Eee, jak ci, jak ci się tak konia chce, to chodź do mnie pojeździ.
Co to sraka po mirabelkach?
You to hang up that computer call. Come over here and kiss me on my hot mouth. I'm feeling romantical. You to hang up that computer call. Come over here and kiss.
Judasz siedzi między nami.
Widziałem to, kurwa, to ja nie wiem. Markowanie ciosu i gdzie on to markuje? Patrzcie, jak on mi zajebał. To są niby kaskaderzy, uwaga. Kurwa, co to jest za markowanie ciosu? To chyba stół jest kurwa z, z gumy jakiś, bo ja nie rozumiem, gdzie to jest markowanie ciosu.
Judasz siedzi między nami. Judasz
Jak to jest? Ciekawe, jest następny miesiąc.
siedzi między nami.
Kurwa, ale nim zajebał.
I'm learning to fly, but I ain't got wings. I'm learning to fly, but I ain't got.
Nie, no tam na dole musi być lina, nie?
Co ja sądzę?
Tak.
Chwila, bo policja jedzie.
<laughs>
Osobiście uważam, że każdy powinien kiedyś się wybrać do gejowskiego klubu. I nieważne od jak, jakiej orientacji jesteście, czy jesteście hetero, czy jesteście z społeczności L G B T Q plus, każdy powinien wybrać się do gay klubu. Czemu? Już wam mówię. Po pierwsze, niesamowite wrażenia. Naprawdę. Jak ja byłem w zwykłym klubie, a jak pierwszy raz byłem w gay klubie, mówię, kurde, ale tu jest fajnie. A wiecie czemu? Bo każdy jest sobą, każdy jest wyluzowany i przynajmniej większość osób czuje się tam po prostu bezpiecznie i tak naprawdę Możesz być po prostu w stu procentach sobą. Po drugie, nikt nie patrzy na to, jak wyglądasz. Nikt cię nie ocenia pod żadnym pryzmatem. Po trzecie, zajebista muzyka. Słuchajcie, Britney Spears, Lady Gaga, Madonna, same hity. Ale dla fanów
Siema Merghani, luknij na TikToka od mojego sołtysa, mega śmieszne, polecam.
Przekonał mnie. Serio, przekonał mnie. Martwiłem się, że spotkam tutaj Maksyma i że będzie obrzydliwie, aczkolwiek to jest tylko gadka o gej klubie i szczerze mówiąc przekonał mnie, tak? Szczerze, jak nie chadzam do klubów, to poszedłem chyba do gej klubu niż do zwykłego, gdzie kurwa stoją jakieś napompowane skurwiele i się kurwa sadzą. I jest kurwa sztywna atmosfera. Chłopie, idziesz do gej klubu, wszyscy są sobą. Jezus, wiesz o co chodzi, jak już chce ktoś iść do klubu, nie żeby postać fiuta, tylko potańczyć, no to wybrałbym gej klub, tak?
Wiksy też
Przekonał mnie.
Tak o?
A nie się kurwa przepychać z jakimiś kondonami napompowanymi kurwa od sterydów.
A czemu twoja stara robi pizdą za kasownik?
I z bramką kurwa. Ty nie wchodzisz, kolego, bo ty jesteś w dresie.
Przepon, przygazuj no!
Co to kurwa jest za koziarka?
Kurwy syn, ale chodzi!
<laughs>
Przepon, przygazuj no!
Dobra, to jest jak chuj podłożony dźwięk, bo to jest niemożliwe, nie? <laughs> Olafek. W chuj ta muzyka takie ciepło na brzuchu powoduje, nie? Jak se grałem Minecrafta beztrosko.
Ale kurwa.
O kurwa, widziałem to, no to jest popierdolone, nie? Że masz w kiblu, kurwa, lustro weneckie. Przecież to to kurwa na to wpadł.
Creepy sranie, no nie? O.
Pa.
Ja pierdolę, co tu się dzieje?
Żebym się nie wysrał.
Niesamowite. I co, ja sram, a ona czeka. Nie, nie wierzę w to.
Popierdolone, nie?
What what you say? Hey, my boy about to get jiggy.
<laughs>
My boy about to get jiggy. Yeah. What what you say?
Kondomy.
Down to the floor, make it clap, make it whoop. Shawty, drop it down.
Dobra, co wy kurwa lajkujecie, nie? <laughs> Pięknie.
Guys, I just sold my boat for four thousand dollars. four thousand dollars into the bank account. And you know exactly what that means, don't you? Time to wisely spend our money and make a,
Bardzo mnie to cieszy, aczkolwiek bardzo wkurwia mnie, że takie jest tutaj komentarz o siedemset dziesięć lajków. P O V Merghani. Ludzie, nie kojarzcie mnie z, z skrzynkami, bo to jest tak naprawdę taki dodatek tylko, tak? Ja niedługo tego już nie będę robił.
a couple investments.
O, ale bym sobie otworzył teraz, jak to zobaczyłem, no.
A couple really good solid investments here, guys. Let's, uh, let's really hope they pay off, all right?
Tu, tu, tu. Oj! No to też nie ma co się okłamywać, no ostatnio yy, ten, ostatnio wydaliśmy siedem i pół tysiąca, że tam siedem tysięcy trzysta i nie wypadł ani jeden złoty item z tego co pamiętam, nie? Co my otwieraliśmy? Gloves case'y, tak, tak, tak. No trzeba by było zrobić jakąś odbitkę. Ej, kurwa, to intro jakie aż mi flashback za...
Ja tak zimnego kwietnia nie pamiętam. No piździ tak, na spacer chciałem iść. Ja nie wiem, czy to jest trzy cztery stopnie. Ludzie, zaraz się maj zaczyna. Gdzie wy, gdzie wy macie to ocieplenie klimatu? Wy się zastanówcie.
O, i Najman właśnie z, z ten, zdementował ocieplenie klimatyczne.
Oh, this is so easy. You're gonna get this like really fast. Ready?
Okay.
It gets you so hard.
Your sister.
<laughs>
A kim ty jesteś, żeby mnie sądzić, człowieku? Piłatem. Z Karaibów?
Nawet zabawne. <laughs> To też zabawne. Kurwa, co jest? Te, jak on się nazywają, to tam y, takie pojeby w to wierzą, że są jacyś kurwa skinwalkerzy, coś takiego. To jest właśnie on. I nagrywają swojego psa i mówi yy, zobaczcie, to jest ten, kurwa. Zachowuje się dziwnie, to jest właśnie on. Nie, oni to nazywają właśnie jakoś skinwalker, coś takiego, że jakiś kurwa, może ja mam tylko taki popierdolony algorytm, ale mi czasami, chłopie, jak mi czasami kurwa się za-, zawinie algorytm, jak Serbian Lady tańczy z nożami, to ja się potem boję iść kurwa na spacer w nocy. To mi się kurwa chłopie odechciewa. Ta shapes, dobra, nie gadajcie mi o tym.
Ruda.
O, zamknij małpę! Kurwa je- jebany, co?
Co? Ale co?
Co twoja koleżanką jestem?
Ale ja pani nie znam.
Tak, to spierdalaj!
No dobra.
No, chuju niewychowany!
<laughs>
Twoją małpę przyzywaj, świecałą zieloną!
But I ball like a king up in Cali and shit like Stojakovic. Keep applying that pressure, I go on the run. It ain't no letting up, ain't no stopping it. Have to tell my little brother to chill, gotta stay in the house, come outside, he be popping shit. You ain't heard about us? Well, you need to go watch the news, niggas know we be dropping shit. Got the feds on my ass in the hood, cause they think I'm the one who been buying them blocks and shit. I'm just focused on music, they say my last tape was a classic,
Gratuluję wam wszystkich, wygraliście w tym wyścigu.
but I got some hot shit.
To wy.
I be rocking the show, or if I'm not up in the studio, I'm fucking his cash off. Don't you know Polo G skinny tall with the dreads, little nigga be rapping his ass off. Yeah, I heard you got surgery, still wanna clap from the back just to see if her ass off. So like hardwood rock, but I
Kurwa! Ja pierdolę, mam nadzieję, że żyję.
Come, lay me down, 'cause you know this, 'cause you know this sound. In the middle of the night, in the middle of the night, just call my name, I'm yours to tame. In the middle of the night, in the middle of the night, I'm wide awake, I crave.
O ja pierdolę, dobra, zobaczymy, jaki tam jest komentarz, nie? I... Nie piszcie tego, proszę was, nie piszcie. Już jakiś kurwa debil napisał, nie pokazuję tego.
That's pretty green right now. No way, no way, dude! No way!
I w ogóle Franciszek Jamie obserwuje na Twitchu, trzeba zrobić jakiś collab. No reaction case opening battle.
No dobry shot był, proszę, daj mi kota. Najgorszą
Robi. Ten bandura jest głupszy niż głupszy by.
To już było.
Nauczyłem się mówić już po
Kurwa, co wy, że się polajkowali trzy TikToki, kurwa? Nie, no ja pierdolę, człowiek chciał pooglądać, kurwa, coś. Dziękuję za dwudziesty miesiąc. Trzy TikToki, max dziesięć polajkowali. No to się, kurwa, teraz zawiodłem. Na żywca oglądaj? Tak, kurwa, z moim algorytmem to byśmy pooglądali, kurwa, trzy minuty. I mi wyskakuje, kurwa, plemię w zachodniej Afryce, kurwa, stoją z pałami na wierzchu, ja tak. No i nic, widzowie. Muszę kończyć. Trzymajcie się. Pamiętajcie o tym, że na Hellcase z kodem merghani jest dziesięć procent przy ładowaniu. Dziękuję. Pierdolę to, kurwa. Ja mam taki, kurwa, algorytm popierdolony, że niestety